Zadanie 16. Kontynuujemy. Podpunkt A został już wykazany, czyli pole trójkąta, o którym mowa w zadaniu, wyrażone w funkcji parametru m, rzeczywiście wyraża się w ten sposób. Teraz robimy podpunkt B. Oblicz tę wartość m, dla której funkcja p osiąga wartość najmniejszą, czyli będzie potrzebna pewnie pochodna. Wyznacz równanie prostej BC, przy której p osiąga tę najmniejszą wartość. Czyli widać, że trzeba będzie zrobić pochodną funkcji p, względem m oczywiście, a później dla tego jakiegoś m minimalnego wyznaczyć równanie prostej BC, którą ja tutaj już chwilę temu gdzieś miałem. Oto jest właśnie ona. W ten sposób była wyrażona, więc tutaj wrócimy wkrótce. Na razie biorę tę funkcję, no właściwie tak, jak ją tutaj mamy. I wyznaczam pochodną. Pochodna funkcji danej jako iloraz, jako wyrażenie wymierne. Tak dla przypomnienia, jeżeli sama funkcja jest ilorazem jakichś innych wyrażeń, to będzie pochodna licznika razy mianownik minus licznik razy pochodna mianownika przez kwadrat mianownika. To tak pokrótce. Czyli tutaj wiadomo, że jest m-4 do kwadratu. Pochodna licznika to jest 2m razy mianownik znaczy razy m-4, odjąć licznik m kwadrat razy pochodna mianownika, akurat wyrażenie liniowe ma pochodną 1, no i kwadrat mianownika już mamy napisane. Więc idziemy dalej. Tu się jak na razie nic nie wydarzy, więc mamy 2m kwadrat minus 8 i minus m kwadrat, czyli będzie po prostu m kwadrat minus 8 przez m minus 4 kwadrat. Trzeba by zastanowić się nad siatką znaków takiego wyrażenia, to znaczy gdzie to przyjmuje miejsca zerowe i jaki znak ma w otoczeniu tychże miejsc zerowych.
No można by powiedzieć, że ta pochodna jest na przykład dodatnia, no wtedy, kiedy całe to wyrażenie wymierne jest dodatnie, a ściślej mówiąc, wtedy, kiedy licznik tego wyrażenia jest dodatni, bo mianownik jest jako kwadrat pewnego wyrażenia, będzie zawsze nieujemny, a nawet będzie ściśle dodatni, jeżeli przypomnimy sobie, że m musi być ostro większe od 4. To nawet bez kwadratu to wyrażenie będzie dodatnie. To jako założenie tutaj podkreślę. Czyli pochodna jest dodatnia wtedy i tylko wtedy, gdy m kwadrat minus 8 jest dodatnie. To znaczy, gdy m minus, napiszę tak, pierwiastek z 8 razy m plus pierwiastek z 8 jest dodatnie. No więc po pierwsze te liczby dają się wyrazić jako dwa pierwiastki z 2, co znaczy, że miejscami zerowymi są liczby minus 2 pierwiastki z 2 oraz 2 pierwiastki z 2, a przebieg zmienności będzie taki jak w przypadku takiej funkcji kwadratowej. Czyli tutaj pochodna przyjmuje i tutaj przyjmuje wartości dodatnie, tu pomiędzy tymi miejscami zerowymi przyjmuje wartości ujemne. Co znaczy, że na lewo od liczby minus 2 pierwiastki z 2 funkcja jest rosnąca, na prawo od 2 pierwiastków z 2 też jest rosnąca, a pomiędzy miejscami zerowymi jest malejąca. W takim razie liczba 2 pierwiastki z 2 jest tym momentem, w której funkcja zmienia. Jeszcze pamiętajmy o założeniu m większe od 4. Czyli w ogóle nawet nie wszystko, co tutaj przed chwilą powiedziałem, to nawet nas interesowało. Bo co nas może interesować, co się dzieje po ujemnej stronie. No ale na czym to ja? Aha, czyli liczba m równe 2 pierwiastki z 2 po pierwsze jest miejscem zerowym pochodnej, po drugie jest takim miejscem zerowym, w otoczeniu którego pochodna zmienia znak z ujemnego na dodatni, to znaczy, że funkcja tam zmienia swoją monotoniczność z malejącej na rosnącą. Więc w tym miejscu funkcja osiąga minimum lokalne. Czyli można powiedzieć, że to było to, że to jest to takie m minimalne. Czy potrzebujemy określić Nie, mamy obliczyć wartość m, dla której funkcja p osiąga wartość najmniejszą. To jeśli chodzi o tę część pytania, to dwa pierwiastki z dwóch jest właśnie odpowiedzią. Druga część tego zadania, czyli podpunktu B, mówi: wyznacz równanie prostej BC. No dlatego wyliczonego w ten sposób m minimalnego. A to znaczy, że moje dwa pierwiastki z dwóch potrzebuję teraz podstawić do wyznaczonej już jakiś czas temu prostej, o tej, którą ująłem w ramkę, prostej L. Może w ogóle cofniemy się jeszcze do samego początku. Prosta K, czyli ta czerwona, była dana w zadaniu. Prosta L jest tą hipotetyczną prostą, która przechodzi jednocześnie przez dany konkretny punkt D. No dobra. Czyli w tym momencie należy te dwa pierwiastki z dwóch wyliczone przed chwilą podstawić do tego wzoru, który tutaj jest na górze ekranu w ramce. Myślę, że zrobię to w kolejnej i już ostatniej odsłonie dla tego zadania.